Informacja o możliwym spotkaniu Donalda Trumpa z Andrzejem Dudą w Polsce zelektryzowała zarówno polskie, jak i międzynarodowe media. Czy były prezydent Stanów Zjednoczonych zdecyduje się na wizytę w Warszawie, by omówić bieżące kwestie polityczne i geopolityczne? Co miałoby być głównym tematem rozmów i jakie mogą być skutki tego spotkania dla relacji polsko-amerykańskich? Prześledźmy najnowsze szczegóły i możliwe scenariusze. Dlaczego Polska? Decyzja o potencjalnej wizycie Trumpa w Polsce nie jest przypadkowa. Kraj ten odgrywa kluczową rolę w strategii geopolitycznej Stanów Zjednoczonych, szczególnie w kontekście wzmacniania wschodniej flanki NATO oraz wsparcia dla Ukrainy w jej walce z rosyjską agresją. Polska, jako jeden z głównych sojuszników USA w regionie, stała się miejscem licznych dyplomatycznych wizyt i rozmów na najwyższym szczeblu. Trump i Duda. Stara przyjaźń czy nowa strategia? Relacje między Donaldem Trumpem a Andrzejem Dudą były wyjątkowo ciepłe podczas kadencji Trumpa w Białym Domu. Obaj liderzy wielokrotnie spotykali się na różnych szczytach i wydarzeniach, a Polska była jednym z pierwszych krajów, które odwiedził Trump jako prezydent USA. Pierwszy, sympatia Trumpa do Polski. Donald Trump wielokrotnie podkreślał swoje uznanie dla Polski jako kraju, który poważnie traktuje swoje zobowiązania w ramach NATO, przeznaczając 2% PKB na obronność. Wizyta w Polsce może być dla niego sposobem na przypomnienie swoich osiągnięć w polityce zagranicznej i umocnienie pozycji wśród swoich zwolenników. Drugą możliwość wsparcia dla Dudy, spekulacje dotyczące ewentualnego spotkania Trumpa z Dudą rodzą pytania o to, czy były prezydent USA mógłby wyrazić swoje wsparcie dla polskiego lidera w kontekście wewnętrznej sytuacji politycznej w kraju. W ostatnich miesiącach Andrzej Duda znalazł się pod presją zarówno ze strony opozycji, jak i międzynarodowych partnerów. Kluczowe tematy rozmów. Jeżeli wizyta dojdzie do skutku, jakie kwestie mogłyby znaleźć się na stole rozmów? Pierwsza sytuacja na Ukrainie. Polska odgrywa kluczową rolę w dostarczaniu wsparcia wojskowego i humanitarnego dla Ukrainy. Spotkanie Trumpa z Dudą mogłoby dotyczyć dalszej strategii wspierania Kijowa oraz wzmacniania wschodniej flanki NATO. Druga, bezpieczeństwo energetyczne. Polska, będąca ważnym hubem dla dostaw gazu skroplonego LNG z USA, mogłaby wykorzystać wizytę Trumpa do omówienia dalszej współpracy w zakresie energetyki. W dobie kryzysu energetycznego w Europie temat ten jest szczególnie istotny. Trzecie relacje polsko-amerykańskie spotkanie byłoby również okazją do rozmowy na temat przyszłości relacji między Polską a USA, niezależnie od tego, kto będzie rządził w Białym Domu po wyborach w 2024 roku. Reakcje polityczne i medialne. Pierwsza polska scena polityczna, informacja o potencjalnym spotkaniu Trumpa i Dudy wywołała poruszenie wśród polskich polityków. Opozycja sugeruje, że taka wizyta mogłaby być wykorzystywana przez obecną władzę jako sposób na poprawę wizerunku. Z kolei zwolennicy rządu podkreślają, że byłby to dowód na silną pozycję Polski w międzynarodowej polityce. Drugie amerykańskie media również żywo komentują możliwość wizyty Trumpa w Polsce. Niektórzy analitycy wskazują, że Trump mógłby wykorzystać to wydarzenie jako element swojej kampanii wyborczej, pokazując, że wciąż odgrywa ważną rolę na scenie międzynarodowej. Potencjalne scenariusze wizyty pierwszej. Oficjalna wizyta z przesłaniem politycznym. Trump mógłby wykorzystać wizytę w Polsce, aby zaprezentować swoje podejście do kluczowych kwestii międzynarodowych, takich jak wsparcie dla Ukrainy czy relacje z NATO. Drugie spotkanie z polską diasporą. Polska diaspora w USA to ważna grupa wyborców, której wsparcie może okazać się kluczowe w nadchodzących wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Trzecie, niespodziewane deklaracje. Znając styl Trumpa, nie można wykluczyć, że podczas wizyty mógłby zaskoczyć świat swoimi wypowiedziami lub deklaracjami. Co dalej? Na chwilę obecną nie ma oficjalnego potwierdzenia, że Donald Trump faktycznie odwiedzi Polskę. Jednak sama możliwość takiego spotkania pokazuje, jak ważna jest Polska na międzynarodowej scenie politycznej.